Hej, cześć, z tej strony Marcin Q pięć i to jest Marcin.
Elko, Śmieszna jako Czarny Wilk. W opisie będziecie mieć y, linka mojego, do mojego kanału i do drugiego, i nawet jego Instagrama też. I to tyle. No, no. Myślę, że dobijemy, dobijecie mu trzydzieści łapek w górę, a nie tu. Ale to, ale dacie sto łapki, to pomocy macie.
Dobijmy te sto subskrypcji, będzie dobrze. Dziękuję za siedemdziesiąt subskrypcji. Dla mnie to bardzo ważne, mnie to motywuje. Dzisiaj będzie film z G T A Online. Yy... I... <laughs> Poważnie. Tak, będzie... <laughs>
Pytania zosta e, pytania dawajcie, czemu e, będę nagrywał maski w, na filmach. Tylko tyle.
Tak jest, tak jest. Także...
Pytania zawsze musi być.
Także dziękuję bardzo z całego serca za siedemdziesiąt dwie subskrypcje jak na razie. To dla mnie to bardzo ważne, dziękuję bardzo i ja kończę, no co. Subujcie, łapkujcie i komentujcie i będzie dobrze. Trzymajcie się, cześć. Ja byłem Marcin Q pięć.